Witam, witam serdecznie ponownie. Dalej jestem na galerii. W galerii. <laughs> I robię selekcję ciuszków na wyjazd do, na giełdę w Mysłowicach, gdzie jest taki targ, pchli targ, i wyprzedać chciałabym swoje rzeczy. Ale zanim spakuję, to chciałabym Wam też pokazać. Może któraś z Was coś Wam się spodoba. Wtedy proszę pisać do mnie na maila. No i można jakieś szczegóły ustalić, jaka cena, ile kosztuje wysyłka. No po prostu trzeba zacząć po prostu działać handlowo niestety, moi drodzy. Czasy ciężkie. A myślę, że co do ceny to się zawsze można dogadać i, i myślę, że nie będą wygórowane. Dobrze, część rzeczy jest moja, którą kiedyś sobie kupiłam, ale z których wyrosłam. Yy, więc albo już mi się po prostu znudziły i, nie, i chciałabym, żeby gdzieś jeszcze komuś posłużyły. Yy, jak widzicie, sceneria jest industrial, <laughs> ponieważ moja ściana jest tutaj yy, w całej swojej okazałości do zrobienia, brzydka i jeszcze nie pomalowana, więc mamy warunki takie typowo robocze, ale yy, ciuszki wiszą. Ciuszki wiszą, bo kupiłam sobie wieszak właśnie w celach takich y, ekspozycyjnych, y, żeby był, był już w galerii i, no i żeby służył też na jakieś wyjazdy, więc to jest mój zakup biznesowy, że tak powiem. <laughs> Dobrze, moi drodzy, nie przedłużam, bo mam samą baterię, nie wiem na ile mi starczy, więc pokazuję szybciutko. Futerkowa kamizelka, to jest przeważnie wszystko rozmiar M. Są też troszeczkę większe. Tutaj mamy markę. Wiem, że jest lustrzane odbicie, nie umiem tego ustawić. Muszę, musicie mnie nauczyć. Fajna taka z kołnierzykiem wykładanym, taki misiu tutaj. Więc coś takiego, tu ma kieszonki. Tył też taki misiowaty. Ja to od razu będę wkładała sobie do pudełka, żeby, żebym już miała przygotowane do, do spakowania, do wyjazdu. Żółta y, sukienka. Ona się troszeczkę mm, mi pogniotły niektóre rzeczy, ponieważ były w workach. Mam nadzieję, że y, troszkę się przeprostują na tym wieszaku. Ona ma taki kolor hmm, taki jasno-żółciutki. Wygląda jak biały, ale to jest taka żółć delikatna. O, może tak. O, taki jest żółty. To jest też rozmiar M, naciągliwa.
L X L, taka jakaś marka dzianinkowa. Jeszcze może posłuchać. I jest taka, ja mam metr siedemdziesiąt trzy, ona jest mi tak do kolana. Więc, znaczy, o wymiary zawsze można dopytać. Sweterek, swetero sukienka, taka długa, z takiej wełenki, gruby ścieg, z kapucą, bordowo, szaro, jasno, ciemna, też jest do kolanka, rozmiar około M. Sukienka, pisze X X L, jest naciągliwa, ale ja bym powiedziała, że to M L będzie najlepiej wyglądać w niej. Taka rozmiarówka. Sukienka bankietowa. <laughs> Tu akurat wiszą dwie rzeczy. Taka cała srebrna. Rozmiar też yy, niby pisze, że czterdzieści dwa, ale to myślę, że czterdziestka. czterdziestka. A pod spodem mamy piękną, zieloną, koronkową sukienkę. Bluzeczkę, przepraszam. Włoska. I lecimy dalej. Tu mamy taką jasną, jasną fuksję marynarkę marki H and M. A pod spodem bluzeczka z krótkim rękawem, taka cienkie płócienko letnia, jeszcze z marki Orsi, która już wyszła podobno z Polski. Zrobiłam to jako zestaw, bo to dość fajnie wygląda. Też rozmiar około M. Yy, dresowa sukienka z Esmary. Na mnie troszeczkę jest za wąska, więc yy, tak M K. Chociaż piszę S K, nawet S K piszę, więc S K, mała M K. Sukienka letnia. Yy, Jani, yy, nie, nie Janina. Elisen Magine M K L K. Na mnie za mała niestety, to chociaż jest śliczna. Tutaj jest gumeczka. Ona jest też tak do kolanka, typu hiszpanka.
Sukienka żółta typu retro. Jest tu jakaś, nie ma marki, fajna, takie, tu ma takie guziczki. Coś takiego, układanka. To jest taki materiał, który się tak fajnie układa, taki grubszy, naciągliwy. To jest sukienka wiosenna, to jest z dodatkiem lnu. Też M K L K może. Coś takiego. Przepraszam, że taka wymięta, no ale len się bardzo, bardzo gnie. Więc tak na szybko. Ona ma piękne kolory. Tutaj nie widać może, ale jest taka seledynowo, żółtawa, limonkowo, biała. Nie wiem, czy to uda mi się pokazać ten kolor, ale jest bardzo ładna. Koszula typu drwal. Fajny, przyjemny materiał. Nie wiem, co to jest. Jakaś flanela chyba. Mark Wife, coś tutaj takiego pisze. Fajna do prac domowych w ogrodzie. Tu ma podpinane rękawki. Coś takiego. Spadła mi sukienka letnia. Czerwona. Bardzo dziewczęca. Też taka S K M K. Tu jest gumeczka, troszkę się naciąga. Sweterek taki mm, pierzasty, buklowy coś, na guziczki podwójne. A pod tym mamy sukienkę typu szkocka krata na guziczki. To też jest taki rozmiar, nie wypiszę X L, ale to jest taka emeczka. No, zawsze mogę zmierzyć jakby coś. Powtarzam się. Bordowy sweter, taki troszeczkę artystyczny. Właściwie y, zmieści się tutaj dość dużo rozmiarów, od M do X X L, bo jest bardzo naciągliwy i szeroki. To jest taka jakby pelerynka. Bardzo fajny, tu ma takie marszczenia. O. Fajna rzecz.
Tu mamy, dałam na jednym wieszaku, bo mi wieszaków brakuje, moje drogie panie. Sukienka dzianinkowa z długim rękawem, z wężanem na końcu. I do tego zawiesiłam taki jakby sweterek. Fajnie się komponuje jako zestaw. I to jest Kamaje. To jest Kamaje marka. Ona chyba też wyszła już z Polski, coś słyszałam. Ale to była taka elegancka marka dla dojrzałych pań. Tu sukienka taka yy, kasz, kasz, też emeczka. Taka fikuśna w różne wzory, ardekowska taka, troszkę pikasowska. Tu mamy sukienkę ogrodniczkę z kreszu ze ściąganym paseczkiem. Tu ma jeszcze kieszonkę. Też tam jest taka emeczka. A tu mamy mm, z firmy Typhoon czarną, elegancką sukienkę, proszko, prążkowany wzór, też mniej więcej M K. O, tu mi coś spada. O, następna sukienka typu lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Ja to nazywam Jacqueline Kennedy. Z takim paseczkiem, takie nawet retro lata dwudzieste bym powiedziała. Fajna taka. Bardzo ją lubiłam. Niby czterdzieści cztery, ale no nie wiem, może by jeszcze na mnie weszło. <laughs> Ale już, już zmieniłam troszkę styl ostatnio. Tu mamy kamizelkę wełnianą, taką z kołnierzykiem. Z tyłu ma piękny warkocz pleciony. A na tym jest sukienka szara z krótkim rękawem typu golf marki Liberty. Tu ma takie kieszonki, że może ja chyba jutro przyjadę tutaj z parownicą i będę to jeszcze prasować. No ale znowu jak to złożę do samochodu, to znowu będzie wygniecione. No, no niestety. Piękny szary swetr z falbaną. On taki jest około L K, może nawet no M K L K. U dołu ma też taką piękną falbankę. Wszystko jest falbaniaste, takie artystyczne. Piękna sukienka y, wizytowa.
Mamy tu jakąś rozmiarówkę albo metkę. Kate Collection X X L. Ona jest tak za kolanko. Elegancka. Tu mamy sztruksowy bezrękawnik w brązowym kolorze marki S T I. Rozmiar czterdzieści. Coś takiego. Tu ma kieszonki jeszcze dwie. Taka ogrodniczka trochę. Tu mam dwie spódniczki, czerwoną, wąskie, yy, piszę X L. Ona jest troszeczkę naciągliwa. M K L K czerwona. A tu mamy taką kraciastą, ona jest taka bardziej jesienna, ale bardzo fajny wzór jest. Też tak M, M rozmiar. Tu mamy kamizelkę i spodnie y, o luźnych nogawkach z takiej ekoskóry. Ciągniemy je. O, coś takiego. To dla może bardziej odważnych pań. Nie wiem, czemu ja je kupiłam. <laughs> Kiedyś mi się podobały. Spodnie jeansowe z naszywanymi koronkami. To jest, myślę, że S K, bo ja w to nie wejdę. Ale ciekawo jest to zrobione. Dżinsy. Biała koszulka, nie, to jest marynarka, przepraszam. Też jest taka lniana, więc ona się bardzo mnie. Też przeleżała przez zimę. Gdzieś tam w tragicznych warunkach. Jest na jeden guziczek. No, ta wygląda bardzo nieestetycznie, przepraszam Was <laughs> bardzo, no ale cóż, no, takie warunki na chwilę obecną. Jeszcze nie wszystko jest przygotowane pod sklep. Z jednym guziczkiem marki Reserve. Piszę czterdzieści cztery. Ja bym powiedziała, że do czterdzieści dwa, może, może czterdzieści. Satynowa bluzeczka biała.
Yy, Dery Weber marki. A tu mamy spodnie w Pepco o wysokim pasku. Do kancika tak lekko, ale nie musi być. I u dołu tak jakby lekko zarysowany mankiet. Bardzo fajny taki zestaw, biała bluzka <coughs> albo ta biała marynarka, przepraszam Was bardzo. Tu mamy spodnie bryczesy z Cropa na wysokim stanie, zwężone do dołu, też jest to rozmiar S M. Niby pisze czterdzieści dwa. No, czterdziestka bym powiedziała. Bluzeczka yy, Quick, Quick, Whistle, nie umiem doczytać. Granatowy, piękny, habrowy kolorek z przedłużanym tyłem. I z tyłu jest taka kokardka. I tu mamy też drugą, podobną, ale równą. A z drugiej strony mamy sukienkę marki Sabra trzydzieści osiem. Ona ma taki skórzany y, kołnierzyk, a tu jest taka leciutko rozkloszowana. Ramoneska szara, na mnie niestety za mała. Taki to jest jasny beż, bym powiedziała. Z Pimki, marka Pimki. Bluzka z gwiazdą X L w takim fiolecie delikatnym. O, tu mi się coś poplątało. Tu mamy granatową bluzeczkę typu ludowego z krótkim rękawem. Też rozmiar mniej więcej M, z Atmosfer. Złota bluzeczka z krótkim rękawem, trzy czwarte właściwie, yy, marki Mojito ze srebrną nitką, z przedłużanym tyłem, też tak około rozmiaru czterdzieści.
Czarna bluzeczka z koronkowymi rękawkami. Tutaj tak jakby gorset namalowany i z takimi kamyczkami. Taka sexy. <laughs> No też koło, myślę, że M K. Bluzeczka yy, bardzo przewiewna, delikatna, taka cieniutka, letnia. Rozszerzona troszkę u dołu, też tak rozmiar koło czterdzieści czterdzieści dwa. X X L. Na mnie jest dobra, tylko no akurat nie, nie moje kolory. Tu mamy czarne bluzeczki. Muszę to ściągnąć, bo nie widać. Zwykła czarna, elegancka bluzka z krótkim rękawem. Mark Spencer, czarna. Tu ma takie ściągnięcie troszkę na wysokości pod biustem. Też emeczka, bardzo taka, coś jakby jedwab. Nie mam pewności, ale chyba tak. A tu mamy bluzeczkę taką letnią, taki, takie płócienko i ona ma takie koronki na dole i tutaj przy rękawkach zwykła taka czarna bluzeczka, no do, na przykład do białych spodni będzie ładnie wyglądać. Koszula kos-, marki Esprit, też trochę z tych mnących, ale bardzo ładnie tutaj jest zrobiona. Widzicie, tu ma taki żabot jakby naszyty i ona jest na takim malutkim kołnierzyku. Wszystko ma niebieskie. <laughs> Długi rękaw. No też rozmiar mniej więcej M. Coś takiego. Bluzeczka letnia. O, tylko tu mi się koraliki pogubiły. To albo je odpruć, albo doszyć. Coś takiego, niebieska bluzeczka. Typu troszkę sukienka plażowa. Też rozmiar M. Yy, tutaj bluzka w kratę z takim jakby golfem wykładanym. Yy, to jest też Liberty marka. U dołu jest ściągacz gumkowy. Też, też około M-ki, może L-ka. Tu jest Amisu, rozmiar pisze X S. Taka ściągana u dołu.
Bluzeczka troszkę typu bomberka, troszkę szersza, zapinana na zameczek. Tak mniej więcej wygląda. To jest dwunastka River Island. Fajny wzór ma taki ciekawy. Na mnie za duża jest po prostu. Taka letnia bluzeczka. Czekajcie, bo mi się coś... Aparat już sygnalizuje, że bardzo słaba bateria, więc szybciutko. Taka mm, w stylu indyjskim, boho. Bardzo fajna. Tutaj taka różowa, akurat jest na lewej stronie, z hafcikiem. Tu ma taki haft. Pokażę Wam tak przez to, bo już staram się jak najszybciej, żeby mi ten aparat nie padł, a nie mam tu jak podłączyć. Bluzeczka typu indyjskiego, też rozmiar mniej więcej M. Marki Kiabi Woman. Nie wypiszę czterdzieści sześć czterdzieści. Ona jest taka prześwitująca. Sweterek w paski. Yy, też około M-ki i fioletowa koszula na stójce. Taka całkiem troszkę rozkloszowana, troszkę zwężana pod paszkami. Coś takiego. Bluzeczka letnia. U dołu ściągana. Green Point czterdzieści dwa. Niebieska bluzka koszulowa w kwiaty, też bardzo ładna. Takie elastyczne płócienko, flanelowe takie. Bluzeczka śliczna jest, z taką kokardą letnia. Też rozmiar M mniej więcej. Na stójce ona jest, z pięknym takim tutaj kokardką. Bluzka z koronką, bardzo ją lubiłam, no niestety wyrosłam z niej. Krótki rękaw, z tyłu jest zapinana na zameczek. O, śliczna jest. Tutaj mamy taką też w stylu troszkę indyjskim. Ona jest też taka lekko prześwitująca. Taki chropowaty materiał, jakby jakaś wianinka. Taka bluzeczka czerwona. Też nie, nie za duża, gdzieś M K L K. Czerwony sweter marki Kubus, serek. To raczej męski jest, ale myślę, że panie też mogą nosić.
Bluzeczka na drutach robiona, też jakaś eska bym powiedziała, wąska. I sukienka, czy bluzka taka, takie wzory geometryczne. I sukienka do tego też tutaj wisi, taka plażowa, ona jest taka pol-, poliestrowa. Natomiast bluzeczka jest mm, coś takiego, tu ma taki wykładany kołnierzyk, jakby półgolfik i jest bez rękawów, jest jedwabna taka, bardzo przyjemna, satynowo-jedwabna, coś w tym stylu. Kończę, moi drodzy, bo zaraz telefon padnie. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie, tak jak mówiłam, pytania ewentualne na maila. Ciuszki są do niedzieli, po niedzieli nie wiem, czy będą, bo ile się sprzeda, więc jak chcecie, to piszcie. Dzisiaj w sobotę i ewentualnie pytajcie po niedzieli, czy coś jeszcze <laughs> zostało z tych, z tej, z tej kolekcji, że tak powiem. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko.